Jestem tylko rolnikiem i wożę się ciągnikiem. Mam tu w hangarze chyba ze 100, 100. Mam tylko hektar pola, a wożę tam jak pan. Wożę się jak król, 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 król. Siemanko mordeczki, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Farming Simulator 2017 na serii Moje gospodarstwo w przyszłości. No i dzisiaj już pobronowane mieliśmy tam ostatnio. No i już troszeczkę pogoda sprzyja, osuszone jest fest, no ale no nie ma deszczu i troszeczkę będziemy, jak to się mówi, w suszę teraz siać. Bo wtedy to nie było ulane od deszczu, tylko było, mówię, tam drenaże troszeczkę robiliśmy ostatnio z ekipą. No i teraz to trzeba jakoś posiać. Jak widzicie, troszeczkę się osuszyło, no ale widać, gdzie mniej więcej kopane to wszystko i się gdzie porozlewało. Pewnie spytacie, co będziemy siać. Będziemy siać oczywiście jęczmień jary. Więc jeszcze muszę idealnie wjechać, bo... Dobra, i lecimy. Siejemy dzisiaj jęczmień jary. Moją oczywiście, moim trzypekiem. No i siewnik Poznaniaka tradycyjnie musi być. No i dzisiaj właśnie, jak mówię, wjechaliśmy w końcu w pole z siewami. No bo nie było kiedy, a poza tym ja jeszcze wolałem odczekać, może jeszcze jakiś deszczyk by spadł, troszeczkę by się lekko w mokre, zwilżoną glebę posiało. No niestety trzeba w suche siać, no i się widzicie kurzy za siewnikiem. Wczoraj jak ktoś oglądał moją relację z PGR-u, to wczoraj właśnie na PGR-ze pracowałem, więc też wczoraj nie było jak kiedy potegować tutaj właśnie na swoim gospodarstwie coś. Ale dzisiaj robimy na swoim gospodarstwie, więc zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, subika, jak ktoś jest nowy, bo dzisiaj robimy relację z mojego gospodarstwa, też z głowy. Dobra, to sobie opuszczę. To sobie może jakoś wykręcę znowu. Poprzeczniak, żeby troszeczkę już nie nawracać tyle. No i mam nadzieję, że się Wam podobają te odcinki z tego mojego gospodarstwa w przyszłości. Pewnie spytacie, kiedy jakieś tam Nabytki zwierzęce będą, czyli kiedy jakiegoś zwierzaka kupię. Myślę, że jak się troszeczkę rozkręcimy z gospodarą, troszeczkę coś tam. Kasa oczywiście jest, ale na razie wolę wszystko sobie porobić na spokojnie na gospodarstwie, zakończyć te siewy i może po siewach coś tam sobie przemyślę i co kupić w końcu, bo jak widzicie, obora tam jest, tylko teraz nie ma co, gdzie, jak, kiedy. A ja nie wiem, czy właśnie w tym roku nie chciałbym jeszcze pójść w świnie, wybudować sobie gdzieś tutaj, gdzieś jeszcze gdzieś jakąś chlewnię, spróbować postawić, bo nie wiem, czy właśnie w krowy, bo to w krowy trzeba jeszcze kiszonkę, to wszystko trzeba normalnie potegować by było. Aczkolwiek wiecie, no krowy, jak to tam są jakieś w planach, ale to może się zobaczy. Na razie chciałbym właśnie w trzodę chlewną, jakbym miał iść. Więc trzymajcie kciuki, może po siewach coś zrobimy, pomyślimy, czy w sumie ja pomyślę, no ale razem z wami się lepiej myśli. Dobra, to sobie tak opuszczę i ruszymy. No kurczę, tutaj jest taka fest kolejna, mam nadzieję, że siewnik jakoś taką miarę tutaj pójdzie, nie podskoczy. Kurde, że się aż się boję. Bo wiecie, to jeszcze może być po tym drenażu jeszcze tak nie do końca sucho i mogę się jeszcze zakopać. Ale oby nie. Jako z bronami trochę szybciej jechałem. A z siewnikiem też jadę jakoś w miarę 12 na liczniku. Dla mnie jakoś w miarę ta prędkość jest stabilna. Jakoś to pójdzie, mam nadzieję. Tam mamy jeszcze parę arów tam do tego obsiania po lewej stronie. Ogólnie mam nieduże pola, jak widzicie. No muszę sobie jeszcze jakieś pewnie dzierżawy albo coś innego jeszcze podobierać, bo na razie mam ino dwa te pola. No i nic więcej na razie. Na start musi mi starczyć. Chyba że jakieś już sąsiedztwo nie będzie miało już chęci uprawiania jakiegoś pola, to może z jakimś dziwnym trafem może jeszcze się uda fajnym jeszcze odkupić pole. Ale na to nie liczyłbym, jedynie co może do dzierżawy. Ale zobaczymy, zobaczymy. Na razie się nie będę bawił w dzierżawy, bo widzicie jeszcze w tym roku wydatki właśnie mówię na jakiś trzodę chlewną i tak dalej. Te pasze to wszystko trzeba będzie pokupować. A, tutaj oczywiście nie poszło. Gdzieś to podskoczyło, bo tu są jakieś górki, dołki. Jakby może troszeczkę wolniej jechał, to by może jeszcze jakoś wyszło. Ale nie ma źle, nie ma źle.
To jest tak ciepło, że muszę mieć otwartą tutaj drzwi w kabinie, bo normalnie wiem, że się kurzy. Będą pisać, że a, to by się nakurzy do kabiny. Tak to jeszcze z tyłu mam, to się może przez to jeszcze kurzyć. Ale lecimy sobie ładnie. No, w tym chłopaki na PGR, że robią tam siewy pszenicy. Jeszcze raz zachęcam serdecznie, kto jeszcze nie widział, jak tam wczoraj u chłopaków na PGR, że tam piździkiem siałem. Oto serdecznie zapraszam na poprzedni odcinek, tam bodajże z 19 to było, jak chłopaków na PGR Śliwino robiliśmy. Znaczy z ja robiłem. Jeszcze w ogóle jest nabór na traktorzystów, tam potrzebuję jeszcze 3 traktorzystów do pracy, ponieważ na siewy tam jest normalnie dużo hektarów do obsiania. Dokładnie. Więc możecie zobaczyć o co chodzi, może jakiś traktorzysta się znajdzie. Teraz sobie sieję spokojnie. Na razie na swoim gospodarstwie muszę sobie to wszystko posiać. Na tamtym drugim kawałku nie wiem, co tutaj będziemy siać. Jeszcze myślę. Bo na razie tutaj jęczmień idę, może chyba na pewno nie pójdę jednolicie jęczmień. Może ewentualnie drugi kawałek pszenicą albo... Bo poplony na razie nie idę. Chyba że na jesień jakiś poplon sobie zasieję, żeby to przezimowało i na wiosnę jakiś poplonik przyorać i jakiegoś zaś jarego się chycić. Bo zimy chyba się raczej na razie nie będę bawił. Ja tam głównie... Wo. Nie chyciło tutaj. Głównie zboża jare. Tutaj jak widzicie będziemy szli. Aczkolwiek jak się tam może jakiś rzepak zimowy zrobi, to się tam powinno udać. Tutaj generalnie nie ma jakichś tam dolin, górek, dołków takich, że jakieś zastoiska mrozowe mogłyby się pojawić i ewentualne wymrożenia. Więc tu jest blisko w miarę, widzicie, płaski teren, taki w sam raz po to, żeby można było spokojnie jakiś tam ozimę sobie porobić. Więc jeszcze pomyślimy nad ozimym zbożem. Jakiś tam, ale to tak już przyszłościowo myślę, dużo teraz planów na gospodarstwo jest. Ale jęczmień w ogóle sobie zobaczę.
Ile tam tych nasion już mam? Czy jeszcze coś? Oj, oj, oj. Chyba ten. Ale chyba do końca nie dojadę, dobra. Kurde. Dobrze, że popatrzył, bo bym z pustym przebiegiem zasiewał pole. Gdzieś tutaj jeszcze powinienem mieć worki. Chyba jeszcze nawet jeszcze na moim aucie jakieś są. Ale chyba ten jeden na razie powinien nam wystarczyć. Dobra. Wo, wo, wo. Dobra, tu cię mam. Dobra. No, łap się. I hop, dobra, lecimy. Kurde, mamy takie akcje tutaj się dzieją, że to jest po prostu szok. Tu taczka pod nogami stoi. Kurde, ale ładna pogoda, aż się po prostu robić chce. A trochę się przebiegnę dla zdrowia. Nie będę podjeżdżał, bo i tak może jeszcze mi braknąć nasion. Dobra. Dobra, chyba tyle jeszcze styknie. Dobra, i cyk. Dwójeczka i możemy lecieć. Jak ktoś w ogóle jest zainteresowany, jak mówię jeszcze raz, pracą w PGR, że ze mną, to może tam się do mnie zgłosić. Ja tam chłopakom z PGR powiem, że są jakieś tam chętni do pracy. Jeszcze 30 pod nawozy jakieś tam przygotowana. Ile mam? A, do lusterka się wychylę. Dobra, już wychyliłem się. Pokazuje mi kamerka, że mam 11 minut ponad. No to spokojnie. Tak za 20 minut lekutko się wyrobimy, bo to szybko idzie. Nawet nie wiem, czy nie załaduję sobie jeszcze jakiegoś i na tamten kawałek nie pojedziemy chwilę. Mam sobie 11 minut, a tu jeszcze troszeczkę dojazdu jest. A no. Jeszcze te błoto tak troszeczkę tutaj lekkie zwalnia troszeczkę ciągnik.
W sumie tak myślę, co tam jeszcze właśnie tam posiać, nie? No bo jęczmień jary tutaj będzie, no to możemy jakąś standardową, co się liczy tylko plon naszej pszenicy, jak to się mówi. Możemy jakąś pszenicę na start walnąć. Coś potem najwyżej się pomyśli. Jakieś obsiewanie. Bo to sobie dwa kawałki, więc nie ma co dużo też kombinować. Więc tamten to w ogóle jest nieduży, to już w ogóle nie ma co jakichś kombinacji alpejskich robić. Tylko brać i zasypywać siewnik i jechać siać, nie? Bo to już w sumie sianie to już powinno być dawno skończone. Już nawet niektórzy moi sąsiedzi już mają ładnie obsiewane pola. Ostatnio właśnie sąsiad jakimś fajnym John Deere'kiem gdzieś tam popierdziela, bo widziałem. Kurde, się na mnie takie to się powodzi. Nie no, pewnie będzie zadawać pytania. Rolnik, a ty może jakiś ciągnik większy kupisz, może jakiegoś John Deere'a też sobie kupisz, no. Kurde, no kupiłbym sobie jakiegoś John Deere'a czy coś i bym nie siał takim poznaniakiem, ale kurde, sentyment do ciągnika, nie? Do tego Ursusa, do tego błotka. Nie. Ale spokojnie. Kiedyś w przyszłości, jak rozrośnie się nasze gospodarstwo, czy moje gospodarstwo, to może jakiegoś, może nie jelonka, ale coś nowoczesnego się troszeczkę kupi na gospodarstwo, bo jednak tego Ursusa to tak dużo nie wykorzystuję teraz, tego dużego ciągnika, ale to on spokojnie, kurde, no. Muszę autem wyjechać. Dobra, muszę autem jednak wyjechać. Dobra. No i pusto, co? No pusto. W koszu zasypowym. Pusto. Dobra, gdzie jest tutaj moja bryka? Dobra. Dobra, tu sobie otworzę. O, dobra. Ile tam jeszcze tych worków? Dobra, co mam tu jeszcze jakieś worki? Są. Dobra, ogólnie sobie chyba podjadę autem i o, nie wyrobię, bo muszę, o, dobra. Aha, bo otworzyłem.
No i dobra. Powinno styknąć na ten kawałek już. I lecimy. Ile tam jeszcze? A, jeszcze jakieś 5 minut nagrywania. Więc chyba nie wiem, czy mi się uda nagrać. Ale sekundę, jeszcze muszę właśnie jakieś nasiona kupić pszenicy. Bo ino jęczmienia mam. A przydałby się właśnie taki ciągnik z turem trochę. Ładowarki nie ma. Nie ma jak. Nie ma jak ładować by big bagów, a takiego John Deere'a czy coś takiego nowoczesnego to zaraz to z turem by się kupiło i by się robiło większym sprzętem. No, ten duży ciągnik nasz 1014 turbo to by się jakoś wykorzystało, a tak to już więcej te małe będą robić. A ja najwyżej tego dużego na pewno do jakiejś orki wykorzystam, żeby, bo on takiego właśnie cięższych prac będzie wykorzystany i coś się pomyśli. Kurde, naprawdę trzeba jeszcze tyle roboty zrobić. Ja sobie myślę, że już poza... Piszcie, czy chcecie jeszcze, żeby wam nagrał siew pszenicy, czy mam to zostawić poza odcinek tak naprawdę, czy już potem chcecie jakąś inną akcję nawozy, na przykład już pod korzeń, żeby to jakoś to coś tam rzucić jeszcze nawozów. No więc piszcie, czy chcecie jakieś jeszcze coś tam, czy jakieś akcja opryski może na przedschodowe zobaczyć. To jest naprawdę ciekawe, czy was to interesuje. Kurde, przez to błoto tak sryte, to wszystko to nawet nie widać, gdzie już przejechane, a gdzie nie w tym miejscu.
No, jeszcze jakieś 3 minuty mamy. W sumie nawet już 2. A, spokojnie sobie dokończymy to lekutko w szpole tam. Nie wiem, ze 2 jeszcze raz na dół i raz do góry. I będziemy mieć zrobione. Teraz nie wiem, czy to właśnie... No i jeszcze raz, jeszcze tu będzie raz do góry, muszę wrócić. Zostawiacie tam łapki, zostawiacie tam suby na kanale. Po więcej. Bo będzie więcej takich grubszych akcji. Akcja, jakieś siewy. Dlatego jeszcze właśnie jestem ciekaw, czy chcecie zobaczyć jeszcze siew pszenicy, czy na razie tylko jedną relację z siewu. I potem już jakieś nawozy. To zależy od was, co chcecie zobaczyć. No nie, nawet to nawet ładnie nam teraz idzie. No i znowu tutaj trzeba będzie przez to błoto przejechać jakoś. A nie ma to tamto. Damy radę. Tu wrócimy. Ale się ciągnik kopie. Ale idzie jak przecinak. W końcu to trzypek. A nie zwykła 60. Kurde, tutaj jest coś właśnie... Ja tam w ogóle sprawdzę ile jeszcze nasion, bo... Nie wiem, czy właśnie nie braknie. No może braknąć. Nie, i co, brakło? Czy nie brakło na ten... A, kur...
No i brakło. No nic, no brakło nasion. A to i tak już nie będę was tutaj zamęczał. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że moja 60 się wam podoba i w ogóle ta akcja dzisiaj się wam podobała. No kurczę, nie spodziewałem się, że aż mi całkowicie nasion braknie, chyba że coś tam jeszcze mam jeszcze. Więc jeszcze raz, łapkujcie, subujcie, wiadomo, komentujcie i na razie trzymajcie się do następnego. Cześć, cześć, cześć.